Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, co on, ona uświadomiła sobie odnośnie Ciebie. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Król buław. Dołożę kartę do króla buław. Rycerz buław. Co wychodzi naprzeciw? Sąd ostateczny. Wynik, odpowiedź, rada. O, mój faworyt. Rycerz kielichów. Na spodzie talii jest karta arcykapłan i to może być tło czytania. To jest moralność, wiedza, mądrość. Sedno, król buław i rycerz buław. Organizator, przywódca, działacz, często wiedzący lepiej. Najlepiej to działa w pojedynkę, a partnerem bywa trudnym. Lubi być adorowany przez kobiety. Głębokie emocje są jemu nieznane. Zastępuje je pasją, pracą. W życiu prywatnym chce być obsługiwanym i uwielbiony, niczym przywódca stada, łaskawy despota. Jest miłośnikiem tradycji i życia rodzinnego. Trzyma się własnych zasad, których inni nie, pod, nie podzielają. Jest moralny w sposób wąski. Może być mało tolerancyjny. Jest władczy. Ma wizerunek szefa. To też są emocje, komunikacja. Co wychodzi naprzeciw? Sąd ostateczny. Rodzina, wartości. Sąd ostateczny na tej pozycji pokazuje odbudowę, poprawę, przebudzenie, otwarcie oczu. Rozstrzygnięcie jest już blisko. Dla jednych będzie kara, a dla drugich nagroda. Grubo, ale to jest sąd ostateczny. To jest rozliczenie. To jest pokuta za błąd, za grzechy. W związku przegrywa ten, komu bardziej zależy. I to jest ważne, co teraz powiedziałam.
Nie zostawiamy osoby, którą kochamy. Zostawiamy osobę, którą używamy i nie kochamy. Tutaj też jest jakiś powrót. Kiedy zadzwoni do ciebie ekspartner, to można jemu powiedzieć, że jesteś na pogrzebie, bo umarły twoje uczucia do niego. I rozłącz się. Wynik, odpowiedź, rada, rycerz kielichów. Niedojrzały facet nawiązuje kontakt z kobietą dla własnych potrzeb i wygody. Natomiast dojrzały mężczyzna pomaga kobiecie. Kobieta przy takim mężczyźnie rozkwita, a niedojrzały ciągnie kobietę w dół. Wybór należy do ciebie. To jest twoja decyzja. Nieważne, jaką byłaś kobietą, nigdy nie będziesz dobra dla mężczyzny, który nie jest gotowy na bycie mężczyzną. Jest niedojrzałym mężczyzną. Jeżeli dojrzałemu mężczyźnie nie odpowiada kobieta, to nie będzie marnował swojego czasu, a przede wszystkim nie będzie marnował czasu kobiety. On nic nie musi sobie udowadniać, czy leczyć swoje kompleksy. Dojrzała osoba ma mało kompleksów. Jeżeli dojrzałemu mężczyźnie odpowiada kobieta, to chce z nią spędzać jak najwięcej czasu. Będzie w ciebie zapatrzony. Jeżeli trafisz na niedojrzałego mężczyznę, dorosłego chłopca, który długo był niańczony przez matkę, który teraz ma trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i więcej lat i nic nie potrafi, nie potrafi posprzątać, ugotować i tym podobnie, to dużo winy jest po stronie matki. Natomiast on sam też tego nie chciał się nauczyć, bo liczył, że matka za niego to zrobi. Za niego pomyśli, daje mu pieniądze. Dojrzały mężczyzna nigdy nie weźmie od matki, od kobiety ani złotówki. On się wstydzi. Jego duma, ego, szacunek do samego siebie, szacunek do matki na to nie pozwala. To on da matce, jej pomoże. Tylko niedojrzały mężczyzna nie wstydzi się wziąć kasę od matki. Ba, jeszcze mówi i uważa, że jemu to się należy, a jemu to się nie należy. Pojawiło się duże wyrachowanie i egoizm.
Jeżeli faceta nie stać na bycie z tobą, to nie stworzysz z nim szczęśliwego związku. Bo to on będzie oglądał się, abyś to ty dała jemu pieniądze i go utrzymywała. Taki jest rycerz kielichów. Natomiast osoba w rycerzu kielichów pięknie mówi, pięknie mówi o miłości, fantazuje, obiecuje. Ale na słowach to się zatrzymuje. Słowa, słowa, słowa. Parole, parole, parole. I proszę o tym pamiętać. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość, Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.